Wybierając się do kawiarni, wybieramy się w konkretnym celu. Chcemy się napić kawy. Może to być aromatyczne espresso, a może latte macchiato, może cappuccino. Zamawiając espresso u baristy najczęściej dostaniemy pytanie, czy pojedyncze, czy podwójne. No pewnie wybierzemy podwójne, dlatego że mamy większą objętość. No niestety jest to większa objętość wody, a tylko jedna porcja kawy. Ekspresy marki Siemens są wyposażone w wyjątkową funkcjonalność. Ta funkcjonalność to aromadouble shot. Możliwość przygotowania bardzo intensywnej, aromatycznej, pozbawionej goryczy czy kwasowości kawy. Kawy, która jest przygotowana z dwóch porcji zmielonej kawy i tylko jednej porcji wody. Dla przykładu zrobimy taką kawę w tym ekspresie. Wybieramy sobie tutaj, już mamy espresso, wybieramy sobie aromadouble shot. Mamy tutaj taką kawę, aromadouble shot mocna. Wybieramy sobie objętość filiżanki, przykładowe pięćdziesiąt mililitrów i naciskamy start. Kawa zostanie przygotowana w dwóch etapach. W pierwszym etapie będzie zmielona jedna porcja kawy i dodana połowa porcji wody. W drugim etapie będzie druga porcja kawy i druga porcja wody. Tym samym uzyskamy aż dwie porcje kawy tylko w jednym napoju, czyli w jednej objętości filiżanki.